Ty nie wiesz, że masz piżamę w Grincha?
No widzisz? Ty, Grinch, nic nie wiesz, nic nie wiesz, że nawet reporterka nosi piżamę Grincha.
Ajajaj.
Grinch, jesteśmy w Łanach Wielkich.
Tak.
Powiedz mi jedną rzecz, czy w tym roku zepsujesz święta?
A czemu mam zepsuć święta, które nigdy się tak fajnie nie odbywają jak co roku?
No właśnie, to jest tak, że Grinch jak był mały, to przeszedł trudną historię, ale mimo wszystko stwierdził, że święta są piękne, no i dzisiaj mamy jarmark w Łanach Wielkich.
Tak. Święta są miejscem takim uroczystym. Grinch powoli się nawraca i mamy to, co mamy.
I właśnie, co macie?
Jest wiele stoisk, tak? Przyjechało do nas, można powiedzieć, kilkunastu wystawców z różnymi artykułami, zabawkami, dekoracjami świątecznymi, ze stajenkami. Każdy coś dla siebie znajdzie w tym miejscu. Taki, można powiedzieć, skromnym, ale fajnym.
Witamy na jarmarku świątecznym bożonarodzeniowym w Łanach Wielkich, organizowany przez Sołectwo oraz Koło Gospodyń Wiejskich. Jak co roku, bo to cykliczna impreza, dopisuje pogoda, dopisują klienci, bardzo, bardzo sobie chwalą okoliczni mieszkańcy atmosferę, dobre jedzenie, można sobie rękodzieło zakupić, na święta podarunki, wieńce adwentowe.
No właśnie, i to jest niby skromnie, ale mimo wszystko scalacie tutaj mieszkańców, całą gminę, osoby, które tutaj przejezdne są. I wszyscy się integrują, odpoczywają.
Tak. Można spokojnie tutaj wziąć, porozmawiać, spotkać się, usmażyć sobie kiełbaskę przy ognisku, usiąść sobie ze znajomymi przy kawie, przy przepysznym ciasteczku z koła Gospodyń Wiejskich na Łanach, jak zarazem porozmawiać i coś kupić.
Warto kultywować tego typu wydarzenia.
Wydaje mi się, że jak najbardziej tak, bo coraz mniej takie rzeczy się odbywa.
Bo ludzie chętnie już wypytują wcześniej, czy będzie makaron, jakie będą wypieki w tym roku, pierniczki, to już kupują na święta, kupują także i będą paczki pod choinkę.
Jakie oczekiwania mieli mieszkańcy? Czy przyszli do Grincha i mówią, słuchaj, musimy zrobić to, to i to, bo warto by było, aby tutaj się pojawiło?
Dorośli Grincha unikają, bo się boją, ale dzieci się nie boją i dzieci mówią, że jest fajnie.
Dlaczego dorośli się boją?
Nie wiem, ja nie wiem.
Przecież Grinch nie jest zły.
Nie wiem, jak uważasz?
Ja myślę, że jest bardzo fajny, bo sama bardzo lubię Grincha, jesteś najlepszy, bo jednak przełamałeś się i pokochałeś święta.
Tak, nie było to łatwe, tak, ten Mikołaj zawsze przychodzi, gdzieś tam coś tam dawał. No ja też mam małe co nieco i jest fajnie.
Dzięki bardzo, także baw się i niczego nie zepsuj.
Oj, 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 dzięki. Pa.